Sir Bridge. Coś tu dymi, coś tu śmierdzi. Nie sposób tego zapachu zdzierżyć. Czas wezwać kogoś, kto rozwiąże problem, kto odkurzy niebo i wypierze chmury. Kto to taki? Nie wiesz? To nieustraszony pogromca smogowych potworów, dzielny rycerz Sir Bridge herbu niebieski balon. Boją się go ogromne czarne straszydła wylatujące z kominów fabrycznych. Na jego widok drżą ze strachu białe kłębiaste poczwary wydobywające się z rur wydechowych samochodów. Uciekają przed nim, gdzie pieprz rośnie, małe cuchnące brzydale z dymu papierosowego. Wszyscy bowiem dobrze wiedzą, że Sir Bridge nie odpuści żadnej smogowej paskudzie. Fantastyczna maszyna rycerza zamienia wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia powietrza w nutki. Tak, dobrze słyszysz, nutki. Te małe, czarne kropeczki potrafią układać się w przepiękne melodie. Wyobraź sobie, że gdy neutralizowane są spaliny, to słychać muzykę hip-hopową. A gdy do maszyny wpadnie wielka pyłowa chmura, wybrzmiewa muzyka poważna. Miasto po przybyciu rycerza Sir Bridge zmieniło się nie do poznania. Wcześniej zadymionymi, szarymi ulicami przechadzali się zmęczeni, szarzy ludzie ze smutnymi, szarymi minami na szarych twarzach. Smogowe potwory zniknęły. Teraz wszyscy wesoło tańczą, a uśmiech rozpromienia ich twarze. Wreszcie mogą swobodnie oddychać i cieszyć się świeżym, czystym powietrzem. Czytał Dymitr Hołówko. Publikacja dofinansowana ze środków budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą UMEDowe ONKOprzypowieści. Numer projektu S O N P S P pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kwota dofinansowania dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta złotych osiemdziesiąt jeden groszy. Całkowita wartość projektu dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięć groszy.